Hej wszystkim, dzisiaj opowiem Wam trochę o książce Miłość od elfiego wejrzenia z serii W objęciach magii autorstwa Kerrelyn Sparks, także zapraszam. Jest to zabawna powieść łącząca wątki fantazji z romansem i opowiada o księżniczce posiadającej magiczne moce, która zostaje porwana. Książkę napisała Kerrelyn Sparks, która jest aktualnie jedną z najbardziej rozpoznawalnych na świecie współczesnych pisarek. Autorka specjalizuje się w pisaniu powieści z gatunku paranormal romance, czyli o romansach z udziałem nadprzyrodzonych istot. Główną bohaterką jest Sorcha, czyli księżniczka, która posiada nadprzyrodzone moce. Została ona wychowana na wyspie razem ze swoimi czterema siostrami i tak naprawdę to nie są siostry, ale przez to, że wychowały się razem, to po prostu nawiązały takie bliskie, siostrzane relacje. Kolejnym głównym bohaterem jest leśniczy, który tak naprawdę jest bardzo tajemniczą postacią i który również posiada nadprzyrodzone zdolności. Jeżeli chodzi o bohaterów drugo- i trzecioplanowych, to jest ich naprawdę sporo, ale najważniejszymi według mnie są przede wszystkim Alexi, czyli smokokształtny ochroniarz Sorchy, Janetta, czyli matka Gwenor, e, siostry Sorchy, Morgan, lokalna uzdrowicielka oraz generał Kaladras, który pokrótce mówiąc jest bardzo złym człowiekiem. Akcja toczy się na innym świecie, którego nazwa to Earthland, nie wiem, czy to dobrze wymawiam, i istnieje tam naprawdę dużo ciekawych lokalizacji, niektóre z nich to na przykład Woodwin, rządzony przez elfy leśne, Nawiedzony Las, Ostoja, w której mieszka leśniczy oraz wioska Northwood, która jest uważana za miasto duchów. No i akcja rozgrywa się głównie na łonie natury, jak i na terenach zamków. Głównymi problemami w tej powieści są przede wszystkim różnego rodzaju bitwy oraz intrygi, jak i również miłość. W ciągu całej akcji przechodzimy przez naprawdę wiele niebezpiecznych sytuacji, przez co tak naprawdę książka cały czas trzyma w napięciu, no i również obserwujemy relacje miłosne pomiędzy bohaterami. Motywacją Sorchy na początku jest bezpieczny powrót do domu, natomiast po czasie jest to nawiązanie bliższych relacji z leśniczym. Natomiast jeżeli chodzi o leśniczego, to jego główną motywacją jest ochrona swoich ludzi, udaremnienie planów wrogów, no i też bliższe poznanie księżniczki Sorchy. Książka według mnie jest naprawdę bardzo interesująca i w świetny sposób łączy wątki romansu, akcji, humoru oraz fantastyki. Bardzo przyjemnie się ją czyta i niesamowicie po prostu wciąga przez dużą ilość różnych akcji. Bohaterowie nie są, jak to się mówi, płascy, tylko każdy z nich ma inny charakter, często podejmują jakieś nieprzewidywalne decyzje oraz każdy z bohaterów ma swoją własną historię, a niektóre z nich łączą się.
I też to uważam za właśnie taki ciekawy i bardzo dobrze zbudowany aspekt powieści. Bardzo polecam tą książkę ogólnie osobom, które lubią humorystyczne książki, jak i również osobom, które bardzo lubią fantastykę oraz romanse. Ja muszę się przyznać, że z reguły nie czytam tego rodzaju książek, aczkolwiek ta naprawdę mnie bardzo wciągnęła, także myślę, że to też jest taka fajna e, odskocznia od, od tego, co zazwyczaj czytam, więc też myślę, że ta książka powinna Was naprawdę zainteresować i mam nadzieję, że się Wam spodoba, bo mi się spodobała bardzo. Dziękuję wszystkim za oglądanie.